Cóż za wspaniałe wieści przynoszę Ci, mój synu. Mój ukochany synu, moja ukochana córko. Jestem Twoim aniołem stróżem i jestem tutaj, aby pomóc Ci w drodze do finansowego dobrobytu. Aniołowie są wokół Ciebie, gotowi Cię prowadzić i wspierać w dążeniu do bogactwa, a ja jestem tutaj, aby dać Ci moje boskie przewodnictwo. Uwierz mi, mój synu, kiedy mówię, że jesteś godny i zasługujący na całą obfitość, jaką wszechświat ma do zaoferowania. Napisz w komentarzu, wierzę. Bez względu na to, jaka jest Twoja obecna sytuacja finansowa, wiedz, że sukces i sukces są możliwe pomyślność w Twoim życiu. Na początek ważne jest, abyś miał pozytywny umysł i otwarte serce, aby otrzymać bogactwo, które wszechświat chce Ci zaoferować. Energia, którą wysyłasz do wszechświata, przyciąga obfitość do Twojego życia, dlatego ważne jest, abyś utrzymywał pozytywne nastawienie do pieniędzy i bogactwa. Pamiętaj, że prawdziwe bogactwo leży w Twoim szczęściu, w Twoim celu życia. Nie pozwól pogoni za pieniędzmi zapomnieć o rzeczach, które naprawdę mają znaczenie. Zawsze utrzymuj swoje serce pełne miłości i wdzięczności, a zobaczysz, jak dobrobyt naturalnie wpływa do Twojego życia. Napisz w komentarzu, mam wiarę. Ponadto ważne jest, abyś był chętny do ciężkiej pracy i dążył do osiągnięcia swoich celów. Cele finansowe, bogactwo nie spada z nieba, trzeba na to zapracować. Pozostań oddany i oddany swojemu sukcesowi finansowemu, a zobaczysz wyniki, których tak bardzo pragniesz. Nie daj się zniechęcić przeszkodom, które mogą pojawić się na twojej drodze, ponieważ są one tylko okazją do nauki i rozwoju. Kiedy napotkasz przeszkodę, nie zniechęcaj się, a nawet nie czuj się pokonany. Zamiast tego potraktuj to jako okazję do nauki i rozwoju oraz pójścia naprzód z jeszcze większą determinacją. Pamiętajcie, że zawsze jestem po waszej stronie, chroniąc i prowadząc ku szczęściu i pomyślności.
Uwierz w siebie, w swoje możliwości i ufaj Bogu, że da ci siłę i mądrość, których potrzebujesz, aby osiągnąć swoje cele finansowe. Napisz w komentarzu, ufam Bogu. Na koniec ważne jest, abyś zachowywał postawę wdzięczności wobec bogactwa, które już masz w swoim życiu. Wdzięczność to potężne narzędzie, które może pomóc przyciągnąć jeszcze więcej bogactwa do twojego życia. Podziękuj za wszystko, co już masz w swoim życiu, a zobaczysz, jak wylewa się na ciebie jeszcze więcej błogosławieństw. Niech boskie światło świeci na ciebie, oświetlając twoją ścieżkę i przynosząc mi całe bogactwo, na które zasługujesz. Pamiętaj, mój synu, że anioły są zawsze obok ciebie, gotowe pomóc ci spełnić twoje marzenia. Bądź pozytywny i pewny siebie, a zobaczysz, jak twoje życie odmieni się w ciągu siedemdziesiąt dwa godzin. Uwierz w siebie, w boską moc, która jest w tobie, a osiągniesz wszystko, czego zapragniesz. Niech boskie światło oświetli twoją ścieżkę i obyś osiągnął całe bogactwo, na jakie zasługujesz. Uwierz w boską moc w sobie i bądź świadkiem przemiany w swoim życiu. Napisz w komentarzach, wierzę w siebie i w boską moc Boga. Jeśli tobie, mój synu, spodobał się ten film, udostępnij ten film tym, którzy również chcą osiągnąć dobrobyt finansowy, a razem zamanifestujemy obfitość w naszym życiu. Bardzo dziękuję, synu, za oglądanie. Niech pokój i pomyślność zawsze będą z wami.